Rozwój technologiczny w dzisiejszych czasach jest zauważalny wręcz gołym okiem. Z perspektywy czasu dla osoby starej daty jest to jak niebo i ziemia, ze względu na to, iż ich wyobrażenia przyszłości technologicznej były zupełnie inne. Jak więc mogłoby wyglądać połączenie starego mniemania o przyszłości z problemami egzystencjalnymi? Tego dowiadujemy się w wirtualnej Lain. Jednakże zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Was na kanał Trzech Mangozjebów Podcast, prowadzony przeze mnie, Winiera i Kaczorekta. Poza tematami anime i mangi poruszamy również tematy typowo podcastowe, czy też związane z naszymi życiami. Jutro pojawia się już drugi odcinek. Odnośnik znajduje się w opisie i na końcu materiału. Miłego oglądania i słuchania. Serial Experiments Lain to psychologiczna serial o najszczęśliwszej liczbie odcinków wynoszącej trzynaście. Historia kręci się wokół nastoletniej Lain, dziewczynce, która pomimo życia w świecie o niesamowicie rozwiniętej technologii, nie za bardzo się nią interesuje. Jest zamknięta w sobie, żyje we własnym świecie, praktycznie bez przyjaciół. Rodzina jednak zdaje się nie zauważyć tego problemu. Wszystko zmienia się, gdy Lain otrzymuje tajemniczą wiadomość od Chisy Yomody, która, jak się okazuje, nie żyje. Dziewczynka dowiaduje się od zmarłej, że istnieje życie po śmierci, a raczej, że można żyć bez swojego ciała. W Wiredo, czyli odpowiedniku naszej sieci. Wtedy też Lain postanawia bardziej zainteresować się światem informatycznym, prosi ojca o nowy komputer i zaczyna zagłębiać się w cyfrowy świat Wired. Problem pojawia się w momencie, gdy granica pomiędzy światem wirtualnym a rzeczywistym zaczynają się zacierać. Zupełnie jak granica między przedstawioną nam prawdą i fałszem. Przez całą serię obserwujemy wewnętrzną przemianę Lain, z cichej i zamkniętej na bardziej towarzyską i otwartą, a także na wredną i pyskatą, jak i również na smutną z depresją. Brzmi skomplikowanie. W anime pojawia się koncept wielu osobowości bohaterki, nie tylko związanymi z różnymi środowiskami, lecz także z postrzeganiem nas w inny sposób przez każdą osobę. Sama oprawa audiowizualna nie robi zbyt dobrego wrażenia. Kreska jest mocno uproszczona, a o soundtracku łatwo zapomnieć w większości przypadków. Jednakże opening, ending i momenty, w których ma nam siąść psycha, są w porządku. Wirtualna Lain to seria mocno skłaniająca do przemyśleń na temat otaczającej nas technologii i jej przyszłości. Tak naprawdę już zaczyna się proces zacierania granicy między światem wirtualnym a rzeczywistością, jednakże póki co dzieje się to w sposób kontrolowany. Problem uzależnienia od technologii nie jest jednak jedynym problemem. Samotność, brak asertywności czy brak poczucia własnej osoby to tylko wierzchołek góry lodowej, jaką jest seria. Tak więc, czy polecam obejrzeć serial Experiments Lain? Z reguły nie jestem fanem horrorów psychologicznych, być może dlatego, że przestałem się bać niektórych rzeczy. Aczkolwiek anime podobało mi się bardzo, głównie przez wątki psychologiczne i cyberpunkowe. Fabularnie seria jest bardzo interesująca, wszystkie wątki są dopięte na ostatni guzik, tylko oprawa muzyczna i wizualna zrobiły fikołka. Także miłego oglądania i podnoszenia swojej psychy z podłogi po wszystkim.
W ramach ciekawostki zdradzę wam, że istnieje coś takiego jak Kult Lain, powiązany mocno z zakończeniem anime. Kult ma nawet specjalną stronę faux kropka neocities kropka org. Całkiem zabawne obrazki tam mają.